Także jedziemy pierwszą bitewkę, materiał nagrywam po 8 rano. Zobaczymy tutaj, jak nam wyjdzie. Zobaczymy, czy ta stabilizacja da radę, bo tak reszta parametrów tutaj działa, może z wyjątkiem tej penetracji to... O! Prochorowka, kapitalna mapka. Jak mam maskowanie? No jest całkiem spoko. I chyba tak zostanę, że właśnie na siatce, na dosyłaczu i na optyce. Zresztą optyka i dosyłacz to bankowo wiedziałem, zastanawiałem się nad siatką, ale widzę, że dobry wybór, bardzo dobry wybór zrobiłem. Jednak pancerza nie mamy. Mobilności dobrej też nie mamy. Także no musimy nadrabiać w miarę przyzwoitym kamuflażem. Jak na takie gabaryty pojazdu uważam, że jest dobry. Jest bardzo dobry, nie? Dużego TDK. Dosyć no, wysoki, jest duży kadłub, wieża też duża. Chyba pojedziemy na razie w krzaczek. O! Nie jest źle z tą stabilizacją działa bez stabilizatora. 10,5 sekundy przeładunku, na pewno... Oho, 45 na godzinę, ale właśnie przez to współczynnik masy do mocy 15 chyba i pół było, tak? Konia na tonę. No widać. Stacjonarny tedek. Tylko i wyłącznie. Dobra, szybsze pociski na szybkości zmienimy. Na PCR-ki są szybsze, na dystansie to na pewno nam to się przyda. Mniej penetracji stracimy. Na dystansie 500 metrów. Ale ciekawe, od kogo spota dostałem. No naprawdę. Ciekawe, kto mnie wykrył. Chyba ktoś tutaj z linii 1. Bo ten lighty i medy na pewno mnie nie wyświeciły. To w 100% nie. Nie ma bata. Trzeba będzie chyba w miarę możliwości chyba tu podjechać. O, Jadzia widzę jedzie. No, nawet nie mogę 40 km na godzinę osiągnąć, także... To pod tym kątem naprawdę jest trochę słabo.
Stacjonarny tedek, nie? Bez możliwości zmienienia szybkiej flanki, nie, szybko flanki, nie mówiąc o lodówka jest, nie mówiąc o ucieczce, tak? Także... O, ale widzę, że tutaj mamy ta stabilizację, czyli celność podczas ruchu ponad 2, ale jest ogólnie nieźle. Ruthless przebiegu. Te delikatnie powyżej 2. Tutaj jeśli chodzi o stabilizację działa, jest bardzo dobrze. 10 sekund na racjach. 10,5 bez. Dobra, widzę, że okupowana jest górka. Od razu ja się przestawię. Zmienię pocisk. No bo górkę mamy chociaż tam dwa pojazdy, ale górka, już górki nie mamy, nie? Górki nie mamy już. Także... Tedek stacjonarny. Ewidentnie. Ale zmieniam flanko, zobaczymy. Jeśli w porę reakcja, to jest szansa jeszcze, żeby zmienić flankę, jak widać. Tylko to musi być w porę, bo kilkanaście sekund zwłoki to już będzie się równie znaczyło z tym, że będzie już za późno, nie? Trzy ciężary, no żeby tutaj nasi wytrzymali, gwiazda pełna, ale obiekt na resztkach, to pomogę. To pomogę. Bo jak oni padną, to będzie lipa. Mam nadzieję, że na spokojnie tu zagrają chłopaki. Mam tłumik, także to też jest w ogóle super. Staniemy sobie w ogóle tutaj. Dawaj, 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 dawaj. O, jest tam bardzo niebezpiecznie. Górka jest bardzo już niebezpiecznie. Aha. Ale widzę, że jest lipa, nie? Aha, bo one nie wjechały na górkę, nie? Ojejku, ale tam grubo jest. One nie wjechały na górkę, te pojazdy. Ale zaraz to zrobią, dobra. Bo jest, no raz, 6 pojazdów to spokojnie jedzie, nie? No niestety. Oni dopiero tutaj, no muszą wjechać wyżej tutaj już, bo po ten domek podjedzie, będę miał na biciu, tak? No właśnie, dawaj, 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 pomału gościu. Arta, dawaj. Jeszcze wtedy nie. A, będzie lipa. Dobra, na torach już jest następny ciężar. 7-8, żeby nasi się tutaj wrócili, to było dobrze, nie?
Ale słabo polosowało. Dobra, Isu poprawił. Nice. Very nice. Dużo nie zrobiłem, ale tutaj fajnie taktycznie wyszło. Dobra, tam na górce jeszcze co, chyba był Grill między innymi i tak dalej na pewno. Nie wiem, gdzie on teraz jest. Żyje Grill? Żyje. Był na górce, to na bank. Boję się, że jak kurczę mnie dostanę spota, to... A od niego były, to nie chciałbym jednak przytulić. Jesteśmy papierowi tutaj. Grill na pewno tam. Heavy. Dobra, jeśli wjedzie na bazę, to spoko. Dobra. Grill został. T57 Heavy. I... Aha, okej. Okej, jest grill. I dworurka, nie? Jedziemy na grilla. Burzaczek przygotowany. Aha, okej. Okej, zobaczymy, kto będzie szybciej. Ale działo przyjemne jest. Działo jest przyjemne. Może najpierw tego tutaj. Damy radę, czy nie? On mnie przebije, nie? Bez żadnego problemu. Tym bardziej salwa to będzie bolało trochę. Dobra, niech zajmą się nim, a ja tutaj... A on w dołku jest. Dobra, najpierw może nim. Nice. O, pełniutki, elegancko. Nie no, działo jest przyjemne. Działo jest przyjemne, naprawdę. O, tak. <laughs> O, myślę, że tutaj jeden burzaczek dołożę sobie jeszcze.
Pięknie, pięknie, pięknie. Bardzo ładnie. Nie są to jakieś oczywiście imponujące uszkodzenia, ale pierwsza bitwa wygrana, 3600 uszkodzeń, trochę asyst, 3 fragi, jak na pierwszą bitwę. W pierwszej bitwie druga klasa, jest spoko, top 4.